Agnieszka Stążka-Gawrysiak, DyleMatki.
Opowiedz o swojej ofercie szkoleniowej.
Prowadzę wykłady, warsztaty i od niedawna webinary dla rodziców, którzy chcą znaleźć więcej spokoju w relacji z samymi sobą i z dziećmi.
Czy jest jakiś szczególny temat lub obszar, w którym się specjalizujesz?
Tak, to jest złość. To jest złość rodzica na dziecko i generalnie taka niekontrolowana złość rodzica.
Kto jest Twoim odbiorcą?
Głównie zestresowane mamy, które nie zachowują się w relacji z dzieckiem tak, jakby chciały, tak jak sobie wyobrażały, zanim zostały mamami, albo kiedy zostały mamami. Wyobrażały sobie, że będą łagodnie reagowały na różne zachowania dziecka, że będą mu tłumaczyły, że będą cierpliwe, że będą wchodziły z nim dobrze w relacje i tak dalej, i tak dalej. Natomiast okazuje się, że warczą, jakoś tak są niemiłe, popędzają, mówią jakieś takie rzeczy, których by nie chciały powiedzieć i są z tego bardzo niezadowolone.
Co daje klientom udział w Twoich szkoleniach?
Wiesz, przede wszystkim ulgę. Przychodzą i okazuje się, że po pierwsze nie są same, tak? To są klientki, więc będę mówiła głównie klientki w rodzaju żeńskim. Okazuje się, że nie są same ze swoimi problemami, że jest cała rzesza rodziców, którzy też są bardzo świadomi, bardzo inteligentni, wykształceni, przeczytali milion książek, a nadal sobie nie radzą, więc ta ulga jest naprawdę taka jakaś dojmująca. I poza tym sporo otuchy i sporo wiedzy, jak zmienić tą sytuację, w której są.
Pamiętam, że kiedyś w tym studiu zrobiłaś transmisję na żywo i nagle bilety rozeszły się na Twoje szkolenie.
Tak jest.
Później ogłosiłaś webinarium, myślałaś o tym, żeby sprzedać 5, 7 biletów na to webinarium, a sprzedało się?
Mhm. 5-7 biletów premium, tak? Sprzedało się 13, natomiast chciałam sprzedać tak w super układach około 100 biletów w sumie. Sprzedałam 204.
No to jak to się dzieje? Jak to wytłumaczysz, że bilety na Twoje warsztaty, wykłady i webinaria rozchodzą się tak szybko?
Trochę nie wiem. Wydaje mi się, że dużą rolę gra to, że ja nie jestem osobą, która gdzieś tam się nauczyła, jak należy postępować z dziećmi. Przychodzi tak ex katedra, opowiada, słuchajcie, macie robić tak i tak, a wasze dziecko na pewno posłucha. I też nie jestem taką starszą osobą, która kiedyś dawno odchowała jedno dziecko, tak, więc pozjadała wszystkie rozumy. Tylko mam sama trójkę dzieci, cały czas małych i borykam się z mnóstwem problemów sama, trudności, jakichś tam przeszkód. I opisuję to jakby na żywo na blogu, jak sobie z tym radzę i jak sobie też nie radzę. I oni mnie widzą jako żywą osobę, która też może swoim własnym przykładem jakoś zaświadczyć, że da się zmienić, ale też nie trzeba być idealnym, żeby po prostu lepiej sobie radzić w życiu.
Jak chciałabyś rozwinąć swoją ofertę szkoleniową?
Chciałabym regularnie, nie wiem, raz w miesiącu oferować jakiś nowy webinar na nowy temat. I od bardzo dawna pracuję nad kursem online o złości i to nie tylko takim kursem, w którym można sobie, nie wiem, kliknąć, obejrzeć wykład i pójść do domu, tak, czyli wyłączyć internet i zapomnieć, tylko takim kursem, który rzeczywiście da takie wsparcie, jak daje coach, tak, takim dobrym, dobrze prowadzącym klienta przez zmianę.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję Ci bardzo.